Co Polskie Stowarzyszenie Racjonalistów zrobiło w tym roku i jakie są jego kolejne plany?
Najważniejszymi działaniami, czy najważniejszymi naszymi inicjatywami w 2007 roku to były po pierwsze lista ateistów i agnostyków, której inicjatorem i głównym pomysłodawcą był Marek Ławreszuk, którą żeśmy później zrealizowali w kilka osób zaangażowanych w to. Lista ateistów spotkała się z dużym zainteresowaniem, z dużym oddźwiękiem w mediach, wywołała liczną falę artykułów komentujących sytuację osób niewierzących w Polsce. Jej główną ideą jest nakłonienie czy przekonanie osób niewierzących do tego, żeby otwarcie manifestowały swój światopogląd, żeby otwarcie wyrażały swoje ateistyczne bądź agnostyczne postawy. Jest to, jak myśmy to określili, swoisty ateistyczny coming out. Poza tym w 2007 roku zorganizowaliśmy jeszcze konferencję poświęconą alternatywie dla religii w szkole. Mówiliśmy m.in. o nauczaniu etyki, religioznawstwa, filozofii w polskich szkołach. Była to zarazem inauguracja naszej kampanii zatytułowanej Etyczna Szkoła, którą zamierzamy rozwijać bardzo intensywnie w 2008 roku.
Kampania Etyczna Szkoła to będzie coś składającego się z wielu elementów. Myślę, że pod koniec tego roku, 2008 roku, będziemy mieli dużo więcej alternatywy dla religii w szkole, dla osób nie tylko niezainteresowanych katechezą, ale również dla osób, które do tej pory uczęszczały na katechezę, ale które przekonamy, że takie przedmioty jak właśnie religioznawstwo, jak filozofia czy etyka są dużo bardziej rozwijające i dużo bardziej interesujące niż nauka modlitw w szkole, do czego szkoła przecież nie jest predestynowana.
Jak oceniasz w tej chwili sytuację wolnej myśli, sytuację wolności sumienia w Polsce? Czy rzeczywiście ta sytuacja jest tak dramatyczna, jak to się wydaje?
Główną barierą rozwoju ruchu laickiego nie jest, myślę, jakieś takie przeszkody czy bariery, które stwarzają instytucje państwowe. Nie ma realnego zagrożenia w szkole, w pracy, poza oczywiście przypadkami jednostkowymi. Główną barierą do rozwoju naszego ruchu jest przekonanie osób niewierzących do tego, żeby się zaangażowały, żeby realnie zmieniały polską rzeczywistość, ponieważ na tej bezczynności korzysta polski Kościół, który umacnia to status quo klerykalne, które mamy obecnie. I myślę, że główną barierą do rozwoju ruchu laickiego jest właśnie ten marazm społeczny. To nienawyknienie, nieprzywyknięcie Polaków do zaangażowania w organizacje pozarządowe. Sytuacja wyznaniowa czy sytuacja światopoglądowa w polskim społeczeństwie to dla ateistów są problemy przede wszystkim na poziomie rodziny. To nie są problemy, jak już wspomniałem, w szkole, ale w szkole czy głównie w szkole, a właśnie głównie w polskiej rodzinie. Rodzice stwarzają dużą presję, traktują dzieci przedmiotowo, uważają, że do momentu ukończenia przez nich 18 lat, a jeszcze częściej do momentu usamodzielnienia się, nie mają one prawa do tego, żeby same decydować o tym, w co chcą wierzyć, czy chcą uczęszczać na religię, czy chcą brać ślub kościelny, czy też nie.
W tej chwili wpływ Kościoła katolickiego na politykę i ogólnie na społeczeństwo w Polsce wydaje się bardzo poważny. Czy dostrzegasz zagrożenie klerykalizmem w tym kraju?
Polska jest aktualnie krajem bardzo mocno sklerykalizowanym. Być może musieliśmy upaść na dno tej klerykalizacji, wręcz do poziomu Polski katolicko-toruńskiej, czyli Polski rydzykowej, żebyśmy teraz mogli przyspieszyć i zdynamizować ten rozwój ruchu laickiego, o który chcemy walczyć. Być może musieliśmy spaść tak nisko, żeby teraz, żeby w przyszłości nie musieć wybierać między Polską katolicko-toruńską a Polską katolicko-łagiewnicką. Żebyśmy wybierali odtąd tylko między Polską laicką a Polską klerykalną. I Polskie Stowarzyszenie Racjonalistów jest właśnie zainteresowane tym, żeby krzewić Polskę laicką.
No ja myślę, że poza takimi naturalnymi działaniami, jak właśnie dążenie do oddzielenia Kościoła od finansowania publiczno-prawnego, jak zwracanie uwagi na zawłaszczenie symboliczne przez Kościół naszej przestrzeni publicznej, to jednak społeczeństwo się laicyzuje w dużej mierze samo dzięki przenikaniu kulturowemu, dzięki kontaktom, dzięki wyjazdom zagranicznym, dzięki bogaceniu się i ogólnemu rozwojowi społecznemu w Polsce. Świadczy o tym nie tylko znaczny odpływ, znaczny spadek praktyk religijnych. Otóż, jak donosi Instytut Statystyki Katolickiej, rocznie z polskich kościołów ubywa około 400 tysięcy wiernych. To są liczby bardzo duże, ale dla mnie jeszcze bardziej działające na wyobraźnię jest spadek zainteresowania ceremoniami katolickimi, ślubami katolickimi, czymś, co kiedyś łączyło w zasadzie prawie wszystkich Polaków, zarówno wierzących, jak i niewierzących, czyli śluby katolickie, śluby kościelne. Dzisiaj mamy sytuację taką, że w Bydgoszczy co trzecia para wybrała tylko związek cywilny. W Gdańsku co druga para pozostała tylko przy związku cywilnym, natomiast w Warszawie aż 70% to były związki cywilne, więc nawet to najbardziej sztandarowa usługa Kościoła, powiedzmy, obecnie cieszy się malejącym zainteresowaniem, co świadczy, myślę, o galopującej laicyzacji w Polsce. Czyli generalnie jestem optymistą, jeżeli chodzi o proces laicyzacji w Polsce, ale nie można pozostać biernym, ponieważ laicyzacja w Polsce nie oznacza, że automatycznie będziemy mieli do czynienia z rozwojem wolnej myśli, z rozwojem humanizmu i wolnomyślicielstwa. Z tym, że jednego dogmatyzmu nie zastąpimy innym dogmatyzmem. I właśnie po to jest potrzebny ruch wolnomyślicielski, żeby te przemiany, które zachodzą, stymulować we właściwym kierunku.
Miejmy nadzieję, że kolejne pokolenie w tym kraju będzie pokoleniem myślącym wolno, będzie pokoleniem, które będzie mogło wybierać swobodnie swoją religię, swoje obyczaje, swoje zasady i będzie wiedziało, co znaczy społeczeństwo obywatelskie i będzie również z tych wartości dumne.